Specjalizuję w gitarze. Która?
Nie, nie, Daje.
Gitarra. Gitarra.
Kuźwa.
Olechu.
Kuźwa, jak w taborze cygańskim.
Boże.
Graj, cyganie!
Dwaj murzyni nadupili, dwaj murzyni na pustyni przydupili Lecha. Bieli i dubieli, jak u Lecha miecha. Ej, ja, tu nie ma u Lecha jest miecha. Ej, ja, tu nie ma u Lecha jest miecha. Dwaj murzyni na pustyni urwali mu miecha. I już teraz nie ma Lecha, oj, nie ma Lecha. Oj, ja, tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma Lecha. Oj, ja, tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma Lecha. To dodam.
Ta-da!
Dziękuję bardzo.
Proszę, wielka korporacja. Na depresyjna diagnostyka.
Jest taki
Tak, a teraz będę pracować na dziale. Tu nie radzę, ja tutaj siedzę tylko. Ale rzeźko.
Przyjemnie.
Oj, wędkarze.
Pierwszy raz tak siadam. No właśnie, nie jeździło
Dobra, już się zamkniemy, siadaj.
Na kapelusz nie usiądź.
Ciągu, gdzieże sikora zostawił?
Piwo mnie się przedziurawiło.
I teraz musisz wypić. Uważaj, gdzie si...
Sikaj w inną stronę.
Uważaj, gdzie sikasz.
Połóż je tutaj na brzegu. Raczej się samo nie naprawi.
Wziął tata telefon. Odłożył.
Ale piękne miejsce jest, kurczę. No, to nie jest, to nie są, to nie jest ryba i to nie jest odlowy, to jest bigos. A ty Puciek masz jakieś fajne zdjęcia przy tej wodzie, tak? Przy wojence? Dawaj, dawaj. Słuchaj się nas.
Dobrze? Tak mi życzysz?
Na raptem, na raptem, na raptem to było.
Żebyś się zdecydował następnym razem, czy cię boli jednak, czy nie.
Zjeżdżali, wiesz, wyspa z góry, nie? I tak, gość się ładuje w kajak, kurwa, w takich buciorach, wiesz, ledwo wcisnął ten kajak, nie? No i najpierw Ania. Ania zjechała, wiesz, nurt była
Tak masz wyższego. Tak chciałaś.
leży.
Nie.
No to wiesz, bam, bam, kajak, gruba podpłynął, stówka, Ania wstała, nie?
Kiedyś widziałam w nocy. Wyjęłam. Tam hotel siedział, się patrzył na mnie.
I gościu spływa. Tak, wjechał z tego, kurwa, i tak. Jechał.
Właśnie, bo on się... Bo się skończył tym wiesz, się skończył, wiesz?
Powietrza pod wodę. Mówię wam, w takich buciorach, wiesz, kajak nie mógł po prostu wyjść z tego kajaka.
Co? Co skończył się? Ty, ale tak, tak.
Raz, dwa, trzy. Na tym filmie to tragicznie wygląda.
Za bogato, za bogato.
Ciężko mi powiedzieć, ale jakiś obcy, obcy i wiesz, i y, nadmuchany, wiesz, że to, to, o, jaki to ja nie jestem kajakarz. No i wyszło szmydło z wody. W końcu wylazł z tego kajaka, ale <laughs> jak wylazł, to <laughs> wiesz, no tak, kuźba.
Od tego czasu będzie bosy.
Lechu, co ty robisz?
Aha, no. No, no, elegancko.
Ja wymalowałem dwadzieścia.
No. Wszyscy na RedTubie zobaczą.
Ale ty do pracy wymalowałeś?
No, nie znalazłeś?
Nie znalazłem niestety.
Bałeś się, modliłeś się tak.
Ale jedno jest, to dobrze. Ja też
Tak było?
Dobro jest, fajnie, na pewno.
Dobranoc.
Ja śpiewam co innego niż u ciebie.
Dobra. Już czas. Już. No, zobacz, nie ma, nie ma ropucha i zobacz, sobie pali.
Dołączysz? Tam jest i kranik nawet.
Ale wrócę umięśniona po tym weekendzie.
Tak, to ja se zapalę.
Marta, będziesz musiała zmienić, wiesz, e, tkaninę na dzianinę.
Przezwyciężyła ten nałóg.
Patrz, jaki odważny.
Dookoła. A moja nie jest taka dobra jak ta malinówka.
Dobra, teraz
O, stłumiło się ten.
O, przytrzymaj. Drugą ręką. O, dobra. Widzisz?
No, trachaj.
Można.
A bo masz ciemne.
Eee.
<laughs> Cwaniaczek. To dobre do czarnej polewki jedynie.
Jedną rundę Ale.
Dobrze się z tego pił.
Idź do diabła. To
Jedną rundę, mówię, zrobiłem, ale.
O Boże, dobre, z paprokami z miodem.
Trochę, trochę, trochę.
Trochę.
Ale wiesz, jak tak robisz takie dowcipy, to bardziej Jak to
Ten nudle. Tak, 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 tak.
trafiło do nieba. No i jeden. Otwierała się, No
No to najpierw wiesz. I jeden wafelek, jak to tam się na, nazywa.
Żeby uchwycić najlepsze chwile.
Pamiętaj, Darek, jesteśmy z tobą.
Czekaj, Darek, czekaj. Darek jeszcze nie. Przełączyłem na sport, możesz gadać.
Patrz jak, jak wszyscy dopingują, no.
Cześć!
Jak to wszyscy.
No, plum. Plum? Plum. Nie wywalił się. Jeszcze, jeszcze jest szansa. Jeszcze jest szansa. Nie.
Nie, u Darka to nie, nie ma co liczyć na glebę.
Nie.
Tak, taki mi dał metraż, że tu mogę tylko wodować.
O, teraz jest fajnie.
Tak nie trzymam.
Naprawdę?
No nie.
Jestem lekko miła w szoku.
Ale bardzo dziwnie się pływa bez podmuchów, naprawdę. Ostatnio płynąłem na takich, na, na dwójce, taka prościzna była.
O, jest, widać.
Transmisja na żywo?
No. Jest, widać.
No to jest była być taka zabawka, nie? Bo miał być latać, nie?
Szalałbyś, co?
Będzie musiał nazbierać.
Tak,
No.
A tam jest ta kamerka jakaś GoPro, coś tego
No, taka zwykła manta, wiesz.
Nie, normalnie inaczej. Normalnie inaczej.
Lechu, obsmaruję cię, nie wytrzymam.
Tak?
Tak. Żeś mnie tak nasrał wczoraj mnie do głowy, że normalnie spać nie mogłem.
A on potrafi.
Dobra, gotowe.
On potrafi.
Ropuch powiedział, że teraz bierze kajaki, wchodzi na ten, na Monteverest kajakiem.
Aha. Pierwsze wejście by to było, nie wiem.
A, powiem więcej, potem będzie kajakiem zjeżdżał.
Tak. O to trzy, cztery.
Ewa, chodź do tego. Też pierwsze.
Tak.
I kto wie, czy nie ostatnie.
No, jakie skoki po drodze wyrobił.
Jak to żaba.
Dobra.
Proszę pana, dziękujemy.
O, nareszcie, ciepło.
Na nartach już
Podpisem Połajewek.
Nikt nie spłynął.
Ropuch, wszystko przed tobą jeszcze, pamiętaj.
Proszę.
Jak się zawezmę, wezmę, to...
Swoją, swoją łódką, to by tam, wiesz, te wszystkie seraki na wylot, tylko dziura by była i by jak przecinać.
Tak, to jest ten.
On tak zapowiada, że...
Tylko trochę wcześniej trzeba będzie zrobić ten zlot.
Wcześniej, no. Znaczy, jak wcześniej?
Wcześniej, żeby było trochę cieplej. Bo nie wiadomo czy...
Znaczy, no teraz nam się udało akurat, Rzeczywiście.
mhm.
No.
Gdzie tak nie chodzi, kupywać?
Nie. Dzisiaj już nie, no my to będziemy chyba się zbierać zaraz.
Ale to niesprawiedliwe, bo słoneczko to trzymałeś, żeby się nie wywaliło. No jak się wypierdolę, to będzie kupa śmiechu.
No. No właśnie na to liczę.
Kurwa, kolega.
Przyjaciel, nie? Patrz tylko, żeby mi się wykurwił.
Jak to Dawid mówi, przyjaciel przez duże H, tak?
Tak! Ciekawe, czy tu zrobię eskimoskę. No dobra, może mi się uda. Mogę trochę nabrudzić?
Śmiało, brudź! Liczę na ciebie, Manatu.
Mowy nie ma to. Kurwa, tu się nie mieszczę w tym.
On będzie...
Będzie, będzie zabawa. Będzie się działo. Myszko, życie z tobą było dla mnie cudownością.
Papa.
Dać ci kapok?
Nie.
Z kapokiem byś się w ogóle nie zmieścił.
Ma bojler wypornościowy.
Niewygodnie mi się tu siedzi. A nie, to jest dobrze. Okej. Dobra, nie jest okej.
Ty może y, nie wychodź na głębsze, bo nie będziesz mógł się podeprzeć.
Tak?
Chyba cię stamtąd wyłowić, nie?
Nic się nie wyłowi, ale przynajmniej nie będzie dokumentacji.
Sarniak.
To się tak wiosłuje czy tak?
Odwrotnie.
Tak.
O tak.
O kurwa. Ten rzucił nie przekłada się wiosły. To jest za małe. Siedź taka wąska łódka. Nogi mnie bolą. Tutaj obok. To cię wyłowię. Jasne, zaraz mnie tu przerobić na tran, nie? Kanada to jest Kanada. Tam jest, wiesz, pietyzm, majestyzm i wszystko, co tylko można dodać. A wow! Tak się nie wpływa prosto do mnie, jak ja jestem niezwrotny. No ale się rusza, ale wiesz, on ma tą taką stabilną, tą yy, początkowo jest bardzo chybotliwy, ale później trzyma. Także to nie jest tak łatwo się wywalić. Znaczy nie wiem, nie próbowałem. Mogę się wywalić w tym?
Śmiało wywala się.
Mogę się wywalić?
Wywala się, ja czekam na to.
<laughs> To nie. To nie. A ma komory?
E, wystarczy, nie przejmuj się.
Tak? A jak utopię?
Nie utopisz.
To będzie...
Wejdziemy.
Manatu, to następnym roku będziemy po prostu nurkowali.
Ale woda zimna.
Wywala się czy nie, no?
Będzie cieplej, jak już się wtopi.
No, ja wiem. Zaraz się wykąpię. Ale nie z łódki, bo się potem będą wszyscy śmiali. On to zaraz na Facebooka wrzuci.
Nie mam fejsła.
Nie, fajnie jest. Tylko te wiosła jakieś wszystkie. Nie macie lepszego... O kurwa, wiosła.
Młody, daj mu, daj mu pagaja.
Ty daj mi pagaja, właśnie. Daj mi pagaja.
Ja ci nie ma pagaja.
Daj mi pagaja. No, no. Pociągnij. O. No. Teraz się płynie. Nie, fajna łódka.
Nie, ale wiesz co? E, bardzo zwrotna
Bardzo. To jest siódemka bez bez. Teraz się płynie. Teraz ja rozumiem. Gondolierzy. Tada. Nie? Patrz młody, ty. Se płynę. Widzisz, a wtedy pełna oczu strachu, nie? A teraz ma. Nie, Lechu, łódkę masz dobrą, tylko wiosło chcesz mieć.
Bo to kota wziąć do łódki. On by miał od strony strachu.
<laughs> Na szczęście, na szczęście mam.
Kradniemy kajak?
Mama, pomóc ci?
Ciepła woda.
Ciepła, ciepła.
Nie, to tylko to by się gorąco zrobiło.
Co? Nie, dobrze.
Taki ciepły prąd tam teraz jest, tak? Dawaj, bierzemy wiosło.
No tak, no dawaj.
Postawcie.
Nie, nie, no daj spokój.
Młody, postawcie kajak.
Co?
Postawcie kajak.
Postawcie kajak. Co, nie ma komór?
A, komory, ale przysikałem.
Tak byś chwycił na dziobie, to nie będzie miał wody.
Spokojnie.
Sam chciałeś.
Chcesz sobie przepłynąć tym cigareksem?
Manatu, dla mnie to była przyjemność, czysta.
Chcesz popłynąć tym czerwonym jeszcze?
Nie, ja płynęłam jednym.
Co?
Już jeden tam płynęłam.
Ale tą szerszą taką, to jest inna.
I co się różni czym?
Szerokości i tak dalej.
Widzisz?
Mówię.
Ja mogę się w tym baseniku tam potapać.
Dużo się wlało?
Trochę.
Eee, co tam?
Trochę jest.
Zaraz się wyleje.
Tu jest ciepło. Bo są takie prądy fajne.
A bo tam, bo tam sikałem.
Nie żyję.
<laughs>
Lesiu, co ty się nie kąpiesz?
Ja cię wczoraj do kąpieli zapraszałem.
Wczoraj to ja spałem. Wczoraj byłem sobie, miałem dzień susła wczoraj.
No więc dlatego dzisiaj się kąpiesz za karę.
Nie za karę, z przyjemnością.
A co to, kara nie może być przyjemnością?
Tak jest. Kara nie może być przyjemna?
Aha.
Ten kapoczek cieniutki.
O.
Cieniutki? Ale działa.
No, jak się... Sobie zamoczę spodnie od razu.
Co?
Agata?
Kamizelkę?
Nie.
Agata, pływać potrafisz?
Tak.
No to dobrze.
A zegarek masz wodoodporny? Sprawdzę.
Woda jest zimna. Tak żebyś nie miała, wiesz, żebyś się nie bała, bo wpadniesz do zimnej wody, jak już.
Nie jest zimna, co ty tam?
Nie wpadnie, zobacz jak idzie. Ona jest za lekka, żeby wpadła. Wysoko jest siedzenie i faktycznie buja trochę, a ja mam wagę. Ja wiszę teraz, Lechu, wiszę cały czas w niej.
No.
No, także spoko. Znaczy nie jest ratunkowo, chociaż jakbym się położył na glebie. Spokojnie, może za ratunkową robić, zobacz.
Dokładnie.
Leżę bezwładnie i oddycham normalnie.
Ale to z czasem nabiera wody i wie.
Z tym, że wiesz, jak cię spotka, jakbyś cię nieprzytomność spotkała na brzuchu, to pewnie... Zobaczmy.
Nie przewrócisz się.
To cię nie obróci.
Nie.
Nie obrócicie, nie?
To nie jest ratunkowa.
No, nie obrócicie, ale jak leżysz na plecach, to leżysz...
Trochę pochlapane. Ale.
Zamojką.
Jak fajnie?
No fajnie. Bardziej satysfakcjonujące.
Mycha, ty małpo, co ty prowokujesz tu taką bitwę między tym zwierzętami?
No wiesz, sprawdzam, kurczę, jak daleko podejdzie.
No dobra. Sam bym sprawdził.
Hop, nic.
<laughs> A łabol się przewrócił, tak jak ja się wywaliłem.
O. Taki jak wąż.
Jaki jęzor ma, nie?
No.
No.
Ale jak gryzie, to tak wiesz, tak chwyta, tak, tak, o.
O.
Nie, że boli. Tylko czujesz, że cię chwyta takimi, jakby cię, jakby cię chwytał takimi drewnianymi łapkami, tak o cyk, nie? No nie, że nie, nie boli.
Przyjął. No weź. Wąż jakiś, <laughs> jak kobra.
Zostaw kota. Ile razy mam?
I przegonił kociambra.
Tak, ale wiesz, że tu na brzegu jest.
No, tak.